Krwawy finał męskiej kłótni. Przed opolskim Sądem Okręgowym ruszył proces mieszkańca Brzegu, który trzykrotnie ugodził sekatorem lokatora pobliskiego bloku. Zeznania obu mężczyzn nieco różnią się od siebie. O czym więcej Wojciech Bularz.
Wyjaśnienia oskarżonego i zeznania pokrzywdzonego różnią się już na etapie ustalenia przyczyny bójki. Mateusz B. miał wyjść z sekatorem na podwórko, aby obciąć róże w ogródku. Tam spotkał synów Sebastiana B.
Odwróciłem się i złapałem go, jak chcieli spuścić powietrze z kół samochodu. Oni się oburzyli i mówi, co, co ty frajerze możesz nam zrobić?
Sebastian B. wyszedł z domu, aby bronić swoich latorośli. Jak twierdził, przyczyna sąsiedzkiej sprzeczki była inna.
O grilla, po prostu skopał mi grilla, rzucił go na podwórku, leżał na środku podwórka.
Chodzi o grilla, który skopał mi na podwórku.
<clears throat>
Ale kiedy skopał tego grilla?
No właśnie, dobre pytanie, Wysoki Sądzie, bo nie wiem.
Ale to, ale to może gdzieś się teraz pojawia.
Nie, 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 to nie było może w ten... Nie wiem, to nie może było w ten, ten dzień.
Mężczyźni spotkali się na podwórku i zaczęli się bić. Efekt starcia.
Dwa ciosy w prawy bok tułowia, skutkujące raną kłutą klatki piersiowej po stronie prawej w linii łopatkowej tylnej o długości dwóch centymetrów z odmą opłucnową i rozedmą podskórną, a także powierzchowną ranę okolicy pachy prawej oraz cios w szyję.
Uszczerbku doznał także jeden z synów Sebastiana B., który próbował poddusić od tyłu Mateusza B. Według tego pierwszego oskarżony wyciągnął sekator z torebki i zadał mu cios. Dziś Mateusz B. twierdził, że narzędzie miał cały czas w ręku, a do zranienia doszło przypadkowo. To różni się od jego pierwszego wyjaśnienia.
Żeby się bronić, wyciągnąłem z saszetki sekator i ten ojciec się nabił na ten sekator. Nabił się na ten sekator, wtedy powiedziałem młodym, widzicie, co zrobiliście?
Mateuszowi B. za spowodowanie ciężkiego uszczerbku na zdrowiu u Sebastiana B. i lekkiego u jego syna grozi nawet dziesięć lat więzienia. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.